Hejka wszystkim, dzień dobry, witam Was gorąco. W końcu mamy jakąś pogodę, więc postanowiłam nagrać makijaż. Dzisiaj będzie makijaż nowościami, ale tych nowości nie będzie na razie jakoś super dużo. To planuję na kolejne filmy. Natomiast dzisiaj będą takie dwie główne nowości i pierwszą z nich jest podkład z Maybelline, to jest Maybelline SuperStay Active Wear. Jest to nowa wersja podkładu SuperStay w lżejszej wersji, więc zobaczymy, jak się sprawdza. Dzisiaj będę miała na sobie podkład zero trzy, czyli najjaśniejszy tak naprawdę z gamy, ponieważ cały czas jestem bardzo blada. Myślę, że to doskonale widać po moim dekolcie, więc dzisiaj będzie ten podkład w akcji, ale pokażę Wam jeszcze kilka kolorów do porównania. Oraz drugą nowością, która ostatnio do mnie przyszła, będzie paletka z Colourpop. Bardzo słodka, ponieważ jest to paletka z Gwiezdnych Wojen, Mandalorian, The Child i wygląda naprawdę uroczo. Ona w ogóle ma na sobie takie dżety, nie wiem, czy zobaczycie, jak odbija światło, ale ma takie jakby dżety na sobie. Kolory prezentują się tak, to jest taka dosyć zgaszona, powiedzmy, że brudno-zielona kolorystyka, więc dlatego dzisiaj założyłam coś z zielenią. Zatem jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak te kosmetyki sprawdzą się w akcji, to zapraszam. W związku z tym, że dzisiaj chciałabym rzetelnie przetestować podkład z Maybelline i nosić go, myślę, że kilka, kilkanaście godzin, no to użyję też bazy, która mi towarzyszy właściwie codziennie i to jest oczywiście krem z filtrem S P F trzydzieści z Bielendy. On obecnie jest na wyprzedaży w sklepie internetowym Bielendy i kosztuje zawrotne trzy osiemdziesiąt bodajże. Tak, dobrze słyszycie, niecałe cztery złote, więc jeżeli macie ochotę spróbować, to polecam. To jest Bielenda Bikini S P F trzydzieści Matte Look i on rzeczywiście jest, może nie powiem, że matowy, bo, do, bo delikatnie się błyszczy, ale jest nawilżający, jest lekki, dobrze się wchłania, nie zostawia takiej tłustej, lepkiej warstwy, więc jeżeli chcecie spróbować kremu z filtrem, to polecam jak najbardziej ten, zwłaszcza że on niestety prawdopodobnie wyjdzie ze sprzedaży, bo widzę, że po prostu go wyprzedają. I po prostu jestem dzisiaj wściekła na pogodę, bo to, co się dzieje ostatnio, to jest jakaś masakra. Widzę przed sobą akurat bezchmurne niebo, ale jednocześnie wiem, że tutaj gdzieś są te chmurki i przypuszczam, że to światło będzie oczywiście zmienne. No dobrze, więc myślę, że zaczniemy od nałożenia tego podkładu. Najpierw może wycisnę jedną pompkę. I prezentuje się on tak. Jeżeli chodzi o ten kolor zero trzy, czyli właśnie najjaśniejszy w gamie, to on jest, powiedziałabym, że taki neutralny, lekko w stronę żółtą, ale dosyć delikatnie i ja w momencie, kiedy jestem bardzo blada, nie mam ani odrobiny samoopalacza, ani opalenizny, to wtedy jestem trochę bardziej jednak neutralna, więc dlatego zdecydowałam się na ten odcień.
I tutaj obiecane swatche podkładu. E, tutaj od lewej mamy kolory zero trzy, zero siedem, dwadzieścia jeden oraz trzydzieści. Te dwa pierwsze są moje i dzisiaj właśnie używam tego pierwszego zero trzy. E, on, jak widzicie, na swatchach jest taki no właśnie neutralny. Według mnie on nie jest ani za różowy, ani za żółty. Powinien pasować wielu osobom, które są po prostu bardzo jasne.
A następnie mamy zero siedem, który jest bardzo ładnym, żółtym odcieniem, więc jeżeli szukacie czegoś takiego, to myślę, że jak najbardziej. On jest odrobinę ciemniejszy, ale myślę, że wystarczy, że mnie trochę muśnie słoneczko i będzie w porządku. A dwa kolejne są mojej mamy, czyli już dla mnie zdecydowanie za ciemne.
I właśnie to jest jedna pompka. Nałożę mniej więcej połowę na połowę twarzy i wklepuję gąbeczką. To chyba będzie jednak dla mnie trochę za mało. Ja tak myślę, że od razu można zobaczyć, że krycie jest, więc myślę, że zużyję całą tę pompkę. W razie potrzeby jeszcze dołożę, ale na razie rozklepię to. Podkład jest dość matowy i on właściwie natychmiastowo zaczyna może nie tyle co zastygać, co matowieć właśnie. Chociaż zastygać chyba też. To też zależy od bazy, jakiej użyjecie. Czy to będzie coś bardzo tłustego, czy może mniej, czy bardziej nawilżającego i mokrego. Wydaje mi się, że kolor jest dla mnie naprawdę bardzo dobry. Teraz w tym okresie takiej jeszcze kompletnej bladości. I tutaj producent nam obiecuje, że podkład ma się trzymać do trzydziestu godzin i no tego akurat nie sprawdzę, ale myślę, że około dziesięciu jak najbardziej. Ma dawać pełne krycie. Czy to jest pełne krycie? Nie powiedziałabym, ale jest naprawdę bardzo dobre. Powiedziałabym, że takie średnie plus. Ma dawać efekt takiego gładkiego matu i rzeczywiście taki jest. On jest bardziej matowy niż świetlisty. Ma być bardzo lekki i rzeczywiście dość lekki jest. Nie mogę powiedzieć, że to jest jakaś tapeta. Jeżeli chodzi o krycie w stosunku do lekkości, naprawdę wypada według mnie całkiem lekko i też ma się nie odbijać. Więc zobaczymy, jak to będzie w ciągu dnia. Ja teraz dołożę drugą pompkę na drugą część twarzy. I tak właśnie prezentują się dwie pompki na mojej twarzy. Krycie określiłabym jako takie średnie plus, takie konkretnie średnie w kierunku mocnego. Ja oczywiście mam sporo do krycia na mojej twarzy, więc ja widzę gdzieś tam, że coś przebija i to nie jest kompletnie pełne krycie, ale dla osób, które mają trochę ładniejsze skóry, to na pewno będzie bardzo mocne krycie. Więc tak to się prezentuje. Możecie zobaczyć, że gdzieś tam jest może taka lekka satynka na twarzy, ale to się wchłonie, on będzie trochę bardziej matowy z biegiem czasu. I tutaj pokażę Wam jeszcze z bliska, jak on wygląda.
I przejdziemy do korektora. Oczywiście, tak jak ostatnio, będzie to Liquid Camouflage z Catrice w kolorze zero zero pięć, czyli też bardzo jasny. I nałożę go tutaj i na powieki jako baza. Tutaj jeszcze dookoła brwi, dlatego że czasami tutaj nie dociągnę i potem mam takie czerwone placki. Jak na razie spoko łączy się z tym podkładem. I wydaje mi się, że kolorystycznie też będą do siebie pasować. Teraz szybko przypudruję okolice pod oczami pudrem Paese. A na całą twarz pójdzie Rimmel Stay Matte w kolorze transparentnym, ponieważ jest to dla mnie taki bardzo neutralny pudr, który niekoniecznie przedłuża trwałość makijażu, a raczej go nie narusza. Więc lubię z nim testować podkłady. Jeżeli chodzi o podstawę makijażu, to twarz skończona i muszę Wam powiedzieć, że jest to podkład z gatunku trochę bardziej matowych, trochę bardziej suchych, więc jeżeli macie skóry bardziej w kierunku przetłuszczającym się, czyli tłuste, mieszane, ze skłonnością do łojotoku, to myślę, że może to być coś dla Was. Ja już raz używałam tego podkładu i zobaczymy, jak się on dzisiaj sprawdzi, czy potwierdzi to, co ostatnio nosiłam, czy może niekoniecznie. Natomiast nie wiem, czy będzie to podkład dobry dla skór suchych, ponieważ on może wyglądać lekko sucho. Ja widzę, że on u mnie gdzieś tam y, może tak lekko wyglądać, dlatego że jestem świeżo przypudrowana. Y, dopiero zaczęłam właśnie robić makijaż, ale z biegiem czasu może się okazać, że dzięki temu się świetnie utrzyma. Y, I tak właśnie mają skóry tłuste. Wolą się czasami trochę bardziej przypudrować na samym początku dnia, y, żeby potem y, to wyświecanie następowało później i żeby ten makijaż trzymał jak najdłużej mat, więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj. A ja myślę, że przejdę do makijażu oczu i właśnie tej paletki z Colourpop. I tak właśnie wygląda paletka w środku. Tutaj mamy lusterko i napis Cutest in the Galaxy i rzeczywiście jest dość słodka. A jeżeli chodzi o te kolory, tak jak już Wam mówiłam, dosyć zgaszone, takie przybrudzone zielenie. Ym, dzisiaj chyba zrobię coś w gatunku Spotlight. Zobaczymy, jak wyjdzie, ale y, zacznę może po prostu od tego środkowego. On się nazywa Baby Face i to jest taki kolor skóry tych wszystkich z gatunku Jody. I zacznę nim cieniować Myślę, że to będzie górna granica. Taki, powiedzmy, że lekko miętowy ten kolor. O, może nie miętowy, tylko pistacjowy. Jestem ciekawa, jak mi się sprawdzi ta paletka. Kupiłam ją całkiem niedawno, jakoś w okolicach chyba szesnastego, siedemnastego kwietnia, kiedy była międzynarodowa wysyłka, kiedy była darmowa wysyłka na świat. No ładnie się całkiem transferuje, ale mam wrażenie, że nie jest to do końca równy pigment. I też czytałam, że podobno ta paletka jest trochę bardziej sucha niż inne z Colourpop. Więc to będzie moja górna granica. No dosyć szybko się maluje. Mam wrażenie, że gdzieś tam są takie prześwity i w niektórych miejscach nałożył się grubiej. Ale może ostatecznie to będzie dobrze wyglądać. Ustawiłam Was jeszcze bliżej, może będzie lepiej widać, co ja tam robię. Natomiast powiem Wam, że nie jestem zadowolona z tej pogody. Niby jest słonecznie, ale może powinnam jeszcze poczekać z dwie trzy godziny, aż mi tutaj trochę bardziej słońce zacznie wychodzić w stronę, gdzie siedzę. No ale wtedy po prostu ten ym, makijaż nie miałby szansy na taki test trwałości, bo ja nie siedzę do północy z makijażem, tylko raczej mam ochotę go zawsze zmyć. Więc zaczynam dość wcześnie. I tutaj, nie wiem, czy zauważyliście, próbuję robić takie lekkie wyjechanie w bok, żeby zrobić takie, powiedzmy, że lekko kocie oko. Dobra. I tak wygląda cieniowanie, jeżeli chodzi o ten pierwszy cień. Wydaje mi się, że całkiem okej. Tutaj jeszcze trochę dołożę w środki, w środki, bo pewnie będę robić cut crease. Teraz przejdę do takiej jeszcze bardziej przybru-, przybrudzonej, mesznej, yy, zieleni. I będę nakładać ją w zewnętrzne kąciki i w wewnętrzne. Dobra, os-, osypuje się, już widzę. Lekko się osypuje. Pigment jest niby fajny, ale pytanie, czy to się ładnie połączy. Tutaj jeszcze na górę porozcieram górę. I znowu mam wrażenie, że w tym samym miejscu, gdzie ostatnio robi mi się dziura. I ja się poważnie zastanawiam, czy to nie zależy od mojego oka. Bo kurczę, w środku mi się nie robi, nigdzie mi się nie robi, tylko w tym jednym miejscu i to jeszcze zazwyczaj na jednym oku. Natomiast nie mogę powiedzieć, cień się łatwo i szybko nabudował. Fajnie się całkiem rozciera. Wracam do tej pistacji i zacieram to. No ja nie wiem, czy mi coś z tego ładnego wyjdzie, prawdę mówiąc.
Jednocześnie niby nieźle się połączyło, ale jakieś mam takie obiekcje, że to jakieś takie szare i brzydkie. Teraz wezmę Next Glitter Primer i odetnę trochę ten środek. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, prawdę mówiąc, bo na razie jakoś nie jestem zachwycona. Właśnie nie wiem, czy odcinać środek, czy całość. Wiecie co, chyba odetnę całość, bo coś czuję, że ja samego środka nie wyczuję. I coś pójdzie nie tak. No i pora na błysk. Wezmę ten i nałożę go na środek, a wewnętrzny kącik ten. No i zaczyna mi to jakoś wyglądać w końcu. I myślę, że jeszcze dołożę odrobinę tego. Tak z palca tutaj dalej, żeby to połączyć. No i teraz pora przejść na dolną powiekę. Może zrobię brązy na dole. I rozdymię to tym brązikiem. Prawdę mówiąc, wydawało mi się, że trochę chyba lepiej będzie mi się z tą paletką pracowało. A jest tak, powiedziałabym, że średniawo. Niby spoko tematy, całkiem ładnie napigmentowane. Ale czy ta kolorystyka jakoś zrobiła na mnie wielkie wrażenie? Hmm, chyba nie. Mam wrażenie, że mam już coś podobnego. Bo w sumie mam. Mam paletkę z W A F Beauty i ona jest, wydaje mi się, że taka dość zbliżona. I wydaje mi się, że mogłabym stworzyć nią bardzo podobny makijaż. I żeby wykorzystać jak najwięcej kolorów z tej paletki, jeszcze dołożę tego złotka. To jest taki złoto-zielony. I tutaj gdzieś go na dół nałożę. To mi znowu przypomina turbopigmenty, coś w stylu sterydu. Na całą długość myślę, że nałożę te iskierki. I jeszcze wrócę do tego pierwszego. To jest taki trochę cytrynowy i on też mi coś przypomina. On mi trochę przypomina z paletki Sensique Pastel, tej Pastel Glam. Jeden z tych takich bardziej żółtawo-zielonkawych. To jest coś podobnego. Więc mam wrażenie, że to, co zrobiłam, mogę wykonać dwoma innymi paletkami, jakie posiadam.
Oko jest w zasadzie skończone. Teraz chciałabym wziąć trochę pudru i wyczyścić te okolice, bo nie podoba mi się za bardzo linia cieniowania, więc trochę ją naprawię. I wydaje mi się, że właśnie delikatnie przyćmię tutaj ten zewnętrzny kącik, bo on mi trochę nie leży. Też wydawało mi się, że trochę to wygląda, nie wiem, tak trochę chamsko. Więc chcę to trochę zbić. I nie wiem jeszcze, czy odrobinę nie nałożę tej ciemnej zieleni tutaj w zewnętrzny kącik na dole, bo trochę mi brakuje połączenia między brązami a zielenią. O, i chyba będzie trochę lepiej. Myślę, że jeżeli chodzi o oko i te cienie, to skończyłam na ten moment i nie jestem jakoś powalona. Co prawda przejścia są niezłe i nawet te cienie się fajnie rozcierały, fajnie się łączyły, mają też całkiem ok kolorystykę, natomiast nie sądzę, żebym korzystała z tej paletki i raczej chyba się, nie wiem, czy jej się nie pozbyć. Niby jest fajna i cute, nie wiem, może po prostu ją zostawię tylko ze względu na ten design i, i to, że jest taka śmieszna, ale y, jakoś nie porwała mnie i nie zapłaciłam za nią dużo, bo chyba jakieś sześćdziesiąt złotych, więc wydaje mi się, że może być, może gdzieś tam kiedyś jej użyję na jakimś wyjeździe, ale no zachwycona nie jestem. Myślę, że teraz przejdę do kreski, bo chyba by mi się przydała przy tym makijażu kreska. Eyeliner z Eveline Variete. Och, i piękna pogoda znowu. Uwielbiam po prostu. I jeszcze mam wrażenie, że te cienie bardzo blokują sunięcie eyelinera i nie jestem jakoś tak zachwycona moimi kreskami, są takie dosyć duże. No ale dobra, niech już będą, w miarę mi wyszły podobne do siebie, a to i tak już jest sukces. Chociaż nie wiem, czy one są jakoś super podobne, ale niech sobie będą. Nie zawsze wszystko wychodzi fantastycznie. I teraz wytuszuję rzęsy, użyję bazy Variete też z Eveline. I dzisiejszy tusz to będzie zwykły Colossal. Teraz przy tuszowaniu widzę, że będę musiała jeszcze delikatnie poprawić kreski i dojechać do linii rzęs eyelinerem, bo y, trochę jakby zgubiłam. Zgubiłam coś po drodze. A teraz myślę, że przejdziemy do brązowienia twarzy. I dzisiaj użyję czegoś takiego, też jeszcze tego nie używałam. To jest Essence Sun Club Matte Bronzing Powder w kolorze zero jeden Natural. Trochę się obawiam, że może być taki, wiecie, pomarańczowy dla mnie, no ale zobaczymy.
Pachnie kokosowo. No i rzeczywiście jest taki dosyć ciepły. Mm, nawet bardzo. Ale jak już zaczęłam, no to muszę popełnić te zbrodnie na drugiej stronie twarzy. Mm, w sumie nie jest tak źle. Taki jest ten odcień e, trochę w moim stylu, to znaczy w stylu mojej skóry, czyli taki lekko pomarańczowo zaczerwieniony. Więc trochę się tym ocieplę. Bo prawdę mówiąc, nie wygląda tragicznie. To jest taki może lekko brzoskwiniowy odcień, ale zaraz przejdę do czegoś trochę jednak chłodniejszego. I ta chłodniejsza strona mocy to będzie Sensique paletka Perfect Duo w kolorze zero jeden. I użyję tego bronzera. On też nie jest jakiś super chłodny, ale przypuszczam, że będzie no, sporo chłodniejszy niż tamten. On jest taki oliwkowy. I rozświetlacz też z tej paletki. Czekam, aż wróci słońce. Dobrze. Dobrze, słońce wróciło. Więc trochę tego rozświetlenia niech będzie. I tak naprawdę no, będziemy kończyć. Jeszcze muszę sobie właśnie dorobić tutaj te czarne punkty, których nie ma na mych powiekach, przy linii rzęs i usta. I tutaj mam taką kredkę z Eveline. To jest kredka Make a Shape i to jest kolor zero jeden akurat. Taki najbardziej neutralny. Fajnie się nią rysowało. Dobrze wypełnia, ale ma ta, taką woskowość w sobie, taką trochę lepkość jakby, ale może dzięki temu się będzie trzymać, bo ona jest właśnie taka trochę jakby gumowa. Natomiast kolor jest fajny, ja lubię taki lekko pomarańczowy brąz. I jeszcze na to nałożę sobie błyszczyk, bo wydaje mi się, że on delikatnie stłumi ten kolor i to będzie oczywiście Maybelline Lifter Gloss. Cały czas go używam, jak używam błyszczyków, bo bardzo mi się podoba efekt. Jest taki świetlisty, a jednocześnie daje kolor. Bardzo mi się spodobał.
No i jeszcze brwi. Zapomniałam o nich. A jednak przydałaby się ich definicja przy tym makijażu. Użyję na początki czegoś takiego. To jest L'Oreal Micro Tatouage i tutaj mam kolor sto cztery. I to jest taki śmieszny pisaczek z trzema ząbkami. I on mi tu nawet pasuje. I oczywiście na końcówki kredka O dwa O. No dobrze, moi drodzy, makijaż jest skończony i wygląda tak. Moim zdaniem nie jest powalający, ale na razie nic nie przekreślam. Paletka moim zdaniem w tym momencie wypadła średnio, no ale zobaczymy. A podkład jest chyba na całkiem dobrej drodze, żeby dobrze wyglądać. Zatem w tym momencie jest jedenasta trzydzieści, rozpoczynam test. Będę się meldować po godzinach, żeby pokazać Wam, jak to wygląda na mojej twarzy, jak to wszystko ewoluuje. Zostańcie ze mną. Wracam na aktualizację po sześciu godzinach od skończenia całego makijażu i po siedmiu od nałożenia podkładu. I tak to się w tym momencie prezentuje. I powiem Wam, że w tym momencie myślę, że już zakończę ten test i opowiem Wam o moich przemyśleniach, ponieważ myślałam, że ten podkład trochę dłużej utrzyma się u mnie w macie, ponieważ jak go nosiłam dosłownie kilka dni temu, to wydaje mi się, że nałożyłam go na e, chyba suchą skórę, bez żadnych kremów i tak dalej i go nie pudrowałam, a on mi po ośmiu czy dziewięciu godzinach nadal wyglądał bardzo dobrze i wybłyszczył się oczywiście bardzo delikatnie, ale tyle co nic. Więc obecnie uważam, że to, co się zadziało na mojej twarzy, jest o wiele bardziej tłuste niż właśnie wtedy było bez pudru i bez żadnego kremu pod spodem. No ale poniekąd ma też to jakieś uzasadnienie, bo jednak mam na sobie krem z filtrem i jakby nie było, to wciąż jest krem z filtrem, on jest lekko tłusty, jest kremowy, nie jest w żaden sposób matujący, więc prezentuje się to tak. Chociaż i tak muszę powiedzieć, że jestem zadowolona z tego, jak to wygląda, ponieważ twarz nie jest jakaś smalcowata. Minęło jednak siedem godzin od nałożenia tego podkładu, a, a błyszczy się tak, powiedzmy, że w miarę umiarkowanie. Gdzieś tam widać ten błysk, że jest, no ale mam jednak skórę tłustą, ale z podkładem nic się nie zadziało. Nie jest zważony, nie pościerał się, wygląda dobrze. Tutaj gdzieś przy nosie mo- mogę mieć po prostu go startego, bo jadłam zupę i no jakby nie było, zupa była ciepła, wiadomo jak to jest, gdzieś tam zawsze nam coś pocieknie. Tutaj pokażę z bliska, jak on wygląda.
Myślę, że to nie jest ostatni raz, kiedy widzicie u mnie na kanale ten podkład, bo wydaje mi się, że jest całkiem obiecujący. Jeszcze spróbuję go kiedyś, może nawet i jutro, użyć właśnie bez kremu pod spodem, tylko nałożę go na suchą skórę i u mnie to się najlepiej sprawdza, jednak em, takie bardziej matowe formuły nakładać bez niczego, e, wtedy na tłustej skórze ma to największą szansę zadziałać i jak najdłużej się utrzymać. Natomiast, no, tak jak mówię, podoba mi się krycie, bo jest takie średnie, fajne, porządne. Można do, go dołożyć więcej i wtedy jeszcze więcej tego krycia zbudujemy. E, wygląda dość matowo, trzyma mat, powiedziałabym, że tak w miarę przyzwoicie. Tutaj Wam wrzucę przebitkę, jak ten podkład wygląda po czterech godzinach. On tak właśnie po czterech, pięciu godzinach jeszcze trzymał mat, potem trochę puścił, no i właśnie zaczął wyglądać tak. Ja czuję delikatnie to sebum na skórze, ale nie uważam, żeby to było jakoś takie brzydkie, zważone, smalcowate. Absolutnie nie. Wystarczyłoby delikatnie odcisnąć to sebum i trochę się przypudrować i można egzystować dalej, więc pod tym względem jestem zadowolona. I podkład uważam, że jest w porządku i na pewno będę go testować. Podoba mi się kolor, podoba mi się formuła, więc uważam, że on jest do zastanowienia się, do potestowania w różnych konfiguracjach. Natomiast, tak jak Wam powiedziałam o cieniach, no nie jestem nimi zachwycona i myślę, że raczej puszczę tę paletkę w świat. Podoba mi się jej design zewnętrzny, graficzny, natomiast cienie są takie, jakie już mam, to jest powielenie tego, co mam. Niczym mnie właściwie nie zaskoczyła i też mm, nie wiem, czy jest mi jakoś fantastycznie w takiej kolorystyce, więc może po prostu warto odpuścić. Z tych rzeczy, które testowałam, podoba mi się też baza pod tusz, ponieważ wydaje mi się, że całkiem fajnie zadziałała na te rzęsy i Colossal po prostu lepiej wygląda. Rzęsy są bardziej pogrubione, trochę bardziej widoczne, trochę bardziej wydobyte. Nie wiem, czy coś będzie widać. Bardzo fajny eyeliner i mega, mega trwały, ponieważ zrobiłam sobie tutaj odbitkę na ręce, już miałam kilkukrotnie ręce i cały czas to jest, więc przypuszczam, że z oczu też będzie go dość ciężko zmyć. Też bardzo ładna konturówka, podoba mi się taki kolor, lubię takie ciepłe, ceglane brązy i z pewnością będę jej używać, chociaż ona się trochę zjada, to nie jest tak, że jest bardzo trwała, ja ją dokładałam niedawno, żeby jednak coś na tych ustach było. I w sumie to tyle, jeżeli chodzi o ten film i te nowości. Podkład jeszcze u mnie zobaczycie z pewnością, będę go używać przez kolejne razy, jak nie tego koloru zero trzy, to tego zero siedem, kiedy może trochę się opalę albo użyję samoopalacza. I też może warto powiedzieć, że to jest rzeczywiście moim zdaniem lżejsza wersja Superstaya, ponieważ Superstay był taki trochę bardziej pastowaty, trochę większą tapetę robił, był cięższy. Ten jest lżejszy i według mnie to na plus, przynajmniej dla mnie na plus w tym momencie, kiedy ja trochę zrezygnowałam z takich bardzo ciężkich podkładów i wolę obecnie coś lżejszego, więc jeżeli Wam tamten nie pasował, może się okazać, że ten będzie fajniejszy. Wydaje mi się, że on może mieć odrobinę mniejsze krycie, ale to nie jest wielka różnica, więc tak jak mówię, wstępna opinia, to nie jest recenzja, więc wyczekujcie, kiedy w kolejnych odcinkach będę opowiadać więcej, będę używać różnych konfiguracji i będziecie mogły zobaczyć ten podkład w innych okolicznościach, tak powiedzmy. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Dajcie znać, czy Wam się podobały te produkty, jak mój makijaż wypadł i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!